Ostrzeżenie, jak łatwo odebrać człowiekowi nadzieję. Sposób na życie miał chłopak bardzo prosty, regularnie palił za sobą wszystkie mosty łączące jego życie z naszym światem. Ludzie mówić, że był wariatem, bo był kurwa normalny, ale miał problemy, z którymi czasami sobie rady nie dajemy. Ciągle o coś walczył, oczywiście dla idei, myślał tak jak my i nie tracił nadziei, że dobre rzeczy w świecie da się jeszcze uratować. Potrzeba samemu je kontrolować. Przecież gwóźdź do trumny wbiła jego dziewczyna. Pewnego dnia niespodziewanie oznajmiła: no wiesz jak jest, inne charaktery, ja muszę się wziąć za robienie kariery. Słuchał jej uważnie, miał kamienny wyraz twarzy. Gdy wyszła z mieszkania, popłakał się dwa razy, zastanawiał się nad sensem swego istnienia. Razem z nią odeszły niektóre piękne marzenia. Zabrali mu słońce, pierdolone słońce, tak radosne i tak gorące. Zabrali mu słońce i poznali z nocą. No odpowiedz, kurwa, powiedz mi po co zabrali mu wolność i zaufanie, podłączyli do czegoś i zrobili w mózgu pranie. Gdy już się pozbierał, wpadł kolejne gówno, którego wyjść jest bardzo trudno. Rodzice się nim w ogóle nie interesowali i przez cały czas jak powietrze mnie traktowali. Mieli przecież drugą córeczkę, która przypominała łagodną owieczkę. Pamiętam, jak jeden raz on strasznie się żalił, że nie ma już w nim życia, że się wypalił. Rozwijanie świadomości to go podniecało, dawało mu energię, kręcało. Potrafił wpierdalać non stop 2 tygodnie i po takim meetingu wyglądał okropnie. Problemy z ostrością i ostępy na twarzy, ale to jest chudłe, zauważyli nawet starzy. Ważył zmiany, tak znajomy dentysta, gdy zobaczył jego język, uśmiech znowu w pyskach. Chcieliśmy z nim pogadać, to kazał nas spierdalać, uspokoił się dopiero zaczęliśmy przypalać, płakać i powtarzać, że nie wie, co się dzieje, że coś czy ktoś odbiera mu nadzieję. Ojciec go wyrzucił temu z mieszkania, matka wędruje od szpitala do szpitala, się dowiedzieć, o co mu chodzi. Fach już zaczął ostro mu wchodzić. Uśmiechałem się do niego i spojrzałem mu w oczy. Jego źrenice już nabrały pełnej mocy. Spokojnie powiedziałem: panie, o co walczyłeś, co mocno kochałeś, czy nienawidziłeś? Spojrzał on na mnie tym już nieobecnym wzrokiem, uśmiechnął się cynicznie i powiedział: trochę miłość i nienawiść to dzieci niewoli wydane na świat dla lepszej kontroli nad ludźmi, którzy muszą mieć podziały, bo bez niej świat zrobi się zbyt szary. Wstał i odszedł bez pożegnania. Miesiąc później słuchaliśmy już kazania, to był mały pogrzeb wielkiego człowieka.
Który nieustannie na coś czekał, wierzył w dobro, walczył o zmiany, sam był ciągle przez bliskich zdradzany, pomagał innym przezwyciężać cierpienia, sam tracił wnętrzną nadzieję, wrócą do niego osoby, które tak mocno kochał. To właśnie przez nie poleciała mu krew rosa. Przed śmiercią napisał, czy to była moja wina, że przedstawienie tak szybko się zaczyna. Zabrali mi słońce, pierdolone słońce, tak radosne i tak gorące. Nagły Atak Spawacza, on dobrze wiedział, co ta nazwa oznacza. Specjalnie o nim, specjalnie dla niego. Nie zapomnimy o tobie nigdy, kolego. Śmierć w tak młodym wieku to pierdolone ostrzeżenie dla tych, co często wpierdalają chemię pomieszane z kolorami i wrzuconymi rytmami. Energia nie idzie w parze z tripami. Każde marzenie ma inne działanie. Nie wszystko kurwa naraz, bo na pewno coś się stanie. On o tym nie wiedział, robił to specjalnie. Wy nie chcecie przecież, więc zróbcie normalnie. Nagły Atak Spawacza jesteś podzielony. Spokojne dyskusje i burzliwe spory. Połowa przypierdala, połowa nienawidzi. Przynajmniej wiemy, o co kurwa nam chodzi. Cmentarzy w Polsce jest tyle, że aż głowa boli. Więc zastanówcie się dobrze, czy to się o to wam chodzi. Peace.